Ten mężczyzna pojawia się jako król buław, facet, który długo udawał przed sobą, że wszystko ma pod kontrolą. Poszedł w swoje życie, swoje sprawy, swoje decyzje, ale jedno zostało niedomknięte. Ty. I to nie jest sentyment, to jest wewnętrzne poczucie straty. On wie, że kiedyś cię miał blisko i nie docenił tamtego momentu. Teraz to do niego wraca ze zdwojoną siłą. Kiedy myśli o tobie dzisiaj, widzi cię jako cesarz- cesarzową. I to jest bardzo mocne. On czuje, że ty się zmieniłaś, że jesteś teraz spokojniejsza, bardziej pewna siebie i już mniej dostępna. I to go uderza najbardziej. On czuje, że jeśli teraz chce cię odzyskać, musi się postarać, bo ty już nie jesteś tą samą osobą, która czeka i ciągle się tłumaczy. Ty jesteś kobietą, która wybiera samą siebie świadomie. Dwójka kielichów pokazuje, że on nadal czuje emocjonalne połączenie. To uczucie nie zostało zamknięte rozmową ani czasem. On ma poczucie, że między wami było coś prawdziwego, coś rzadkiego. I co ważne, on wierzy, że to nadal może być wzajemne. Dlatego się wahał, dlatego wraca ostrożnie, ale z intencją, bo boi się jednego, że mógłby cię stracić definitywnie. I teraz najważniejsze, co on konkretnie zrobi. Czwórka buław mówi jasno. On będzie chciał wejść z tobą w relację, która ma formę, rytm i stabilność. On zaproponuje spotkanie w realu, nie pogadamy sobie kiedyś. Będzie chciał cię zobaczyć, spędzić czas, odbudować poczucie bliskości. Nie będzie tutaj chaosu ani niedopowiedzeń. On zrobi krok, który pokaże: jestem i już nie znikam. Karta Gwiazda pokazuje jego intencje z serca. On naprawdę wierzy, że między wami można będzie zbudować coś stałego od nowa. O wiele lepiej niż wcześniej. On ma nadzieję na drugą szansę i chce ją potraktować bardzo poważnie. To nie jest mężczyzna, który wraca tylko po uwagę czy potwierdzenie swojego ego. Już nie. On wraca, bo żałuje, że wtedy nie był gotowy. I finał, Paź buław, to moment, w którym on zacznie cię aktywnie zdobywać. Będzie pisał, proponował spotkania, flirtował, okazywał zainteresowanie bez y, niedopowiedzeń. On pokaże konkretnie pożądanie, ale też zaangażowanie i dojrzałość. Tu jest energia. Chcę Ciebie, wybieram Ciebie i chcę spróbować jeszcze raz. On wróci, bo serce nie pozwoliło mu iść dalej. On zrobi pierwszy krok i będzie chciał Cię odzyskać. I to nie będzie tym razem powrót tylko na chwilę, tylko próba zbudowania czegoś prawdziwego, tym razem świadomie i z głębokim uczuciem miłości.